Siemka, z tej strony Hermes siedemdziesiąt cztery, a w dzisiejszym poradniku będę pokazywał, jak wgrać mody na własny serwer Hamachi. A więc tak, zacznijmy na początku od wgrania własnych modów, znaczy od wgrania modów e, na klienta, czyli do swojego Minecrafta. Ten poradnik, e, właśnie jak wgrać te mody, e, jest, e, w, będzie link w opisie. A więc tak, kiedy już mamy wgrane mody do klienta, możemy zacząć tworzyć nasz serwer Hamachi i wgrywać do niego mody. A więc tak, będą nam potrzebne, będzie nam potrzebne kilka plików, między innymi MinecraftForge, Twilight Forest, Equivalent Exchange, Mo, Mo Creatures, Terraria Trees, no i nasz e, Minecraft serwer. Eee, czemu będą potrzebne te cztery pliki? No bo to są mody, które będę chciał wgrać na serwer, a to jest do, do funkcjonowania modów. A więc tak, ja zrobiłem sobie osobny folder na nasz, na mój serwer. A więc tak, przerzucam Minecraft serwer do tamtego folderu, odpalam MinecraftForge i wchodzę na tamten folder, odpalam go za pomocą, odpalam Minecraft server za pomocą WinRara i tak, ok. Przenosimy wszystko do y, Minecraft Server. Kiedy już przenieśliśmy, można już zamknąć, ale pamiętajcie, to nie jest y, folder kropka minecraft y, i tam nie usu-, i tutaj nie usuwamy metainf. Ok, zamknijmy. Teraz y, wchodzę, tworzymy nowy plik tekstowy. Otwór-, otwieramy go i y, ja wam pokażę. Tutaj trzeba wpisać tak jakby pewną komendę i ja wam pokażę, gdzie ją znaleźć. Wchodzimy na Minecraft kropka net. Czekajmy chwilę, aż się załaduje. <clears throat> O, dawaj szybko. Ok, już się ładuje. Mm, tak. Ok. Wchodzimy w zakładkę Download. I tak. Tutaj pobieramy nasz Minecraft Server Jar. I tutaj mamy tą komendę. Trzeba to skopiować bez kropki i wkleić. A więc tak, kiedy już to... Yy, czekajcie, ja to już zamknę. Kiedy już to mamy bez tej kropki, klikamy plik, zapisz jako. E, weźmy właśnie sobie do tego folderu Hamachi u mnie start kropka bat.
Bierzemy zapisz. Ok. I teraz odpalamy nasz serwer Hamachi. Dlaczego musimy go odpalić, a nie od razu instalować mody? Gdy odpowiedź jest prosta. Gdyż MinecraftForge potrzebuje jednego by przynajmniej odpalenia serwera, żeby dobrze dopasować się do niego i skonfiguro-, skonfigurować swoje pliki, e, zgrać się po prostu z, no, zgrać się po prostu z serwerem. Tak to może nazwę. Ok. A więc niech się nam odpala. Tutaj, jak widać, już się tworzy, e, folder mods, e, właśnie Forge Mod Loader. No i te najpotrzebniejsze, czyli server properties, e, O P S, config i tym podobne. Jak widzimy, serwer już nam się odpalił. Teraz możemy go zamknąć i przejdźmy do wgrywania modów. Wchodzimy w zakładkę mods, przerzucamy e, Mo Creatures, Terraria, e, Twilight Forest i Equivalent Exchange. Teraz to możemy już wycofać. Otwieramy za pomocą no, e, znowu WinRara. Otwieramy Terraria Trees. Ok. I tutaj mamy, jak już widzieliście, pewnie na tamtym poradniku, tutaj mamy co wgrywamy do mm, naszego klienta, a tu co na serwer. Czyli wgrywamy to tutaj, zamykamy. Ok. Teraz pozostało nam skonfigurować serwer. A więc ja od razu sobie dodam O P A. Ok. I skonfiguruję serwer. W tym celu będzie nam potrzebny program Hamachi. Hamachi jest programem, który właśnie udostępnia nam grę z ludźmi także posiadającymi Hamachi, którzy są z nami w sieci. A więc w celu tym, żeby ktoś mógł dołączyć do sieci, bierzemy tutaj sieć, utwórz nową, I D sieci, czyli nazwa, numer, cokolwiek. Na przykład pokaz modów. Ok, teraz hasło. Na przykład jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, można jakie się chce. I mamy tu już pokaz modów. Teraz mm, tutaj mamy serwer I P, przepisujemy to I P Hamachi właśnie tutaj. Czyli w moim przypadku pięć kropka sto siedemdziesiąt siedem kropka dwieście trzydzieści dziewięć kropka dwieście pięćdziesiąt cztery. Yy, ja sobie dam jeden gracz. Yy, co tu jeszcze? Difficulty zostawię. Yy, false i online mode false, ponieważ nie mam oryginalnego. Oj, nie mam oryginalnego Minecrafta.
Ok. Teraz już zamk- zamykamy to i odpalamy serwer. Ok. Teraz nasz, nasz serwer będzie się odpalał. Jak widać, tu mamy mod E E, czyli mod Equivalent Exchange. Tutaj znowu mamy folder, znaczy plik tekstowy modloader, tylko tym razem jeden, nie zero, ponieważ będą się wczytywać więcej, yy, więcej będzie się wczytywać modów. Ok, czyli niech nam się serwer odpala, a my za chwilę widzimy się w Minecrafcie. Ok, jesteśmy już w Minecrafcie. Jak widać, to jest mój serwer. Oj. Jak widać, też mam lagi, bo nie mam zbyt dobrego kompa. A więc tak, pokażę teraz, że Twilight Forest działa. Uwaga. O, jaki lag. I mamy portal. Ok. Teraz. <clears throat> Equivalent Exchange. Czekajcie, wiem, że gdzieś widziałem moby z Mo Creatures, żeby wam pokazać. Tylko teraz nie wiem gdzie. Bo tam gdzieś. O Jezu. Szukać ich teraz. Będę musiał ciąć. Dobra. Mniejsza z tym. <clears throat> Okej. Mamy nasz... O, jest. Widzicie? To jest zwierzę z Mo Creatures. Okej. A więc to jest piec czerwonej materii. On tak przepala. Czyli widać, że działa. Jeszcze będę wam pokazywał y, czerwoną materię. Zobacz. Czyli tym nie działa. Oj. Trzeba wziąć sobie inny wągiel. A, wągiel, wągiel. Szukać wągla. Wow. Okej. Weźmy sobie ten. Niech nam przepala. Ta, też da się. Chyba trzeba będzie białym. Się poświęcę. Też. What the fuck. Dobra, czyli jak widać czerwonej materii chyba się nie da przetopić. Da się, ale w inny sposób. Otóż w ten. Jezu, znowu ta terraria wychodzi na wierzch. Eee, muszę kamień filozoficzny znaleźć. Okej. Tak się przetapia czerwoną materię. Bynajmniej mi się tak zdaje. Nie, to nie te. O Boże drogi. Nie.
Dobra, czyli nie wiem jeszcze, jak się przetapia czerwoną materię. No, jak miło. Dobra. Czyli, aha, jeszcze Terraria Trees. Okej. I wszystkie drzewka lecą. Wystarczy nawet pięścią. Już nie trzeba żadnej sikierki, nic. Wystarczy pięścią i mamy. Okej. Teraz oto mamy wiewióreczkę z Twilight Forest. No. I to na tyle. A więc żegna się z wami Hermes siedemdziesiąt cztery. Zapraszam również do lajkowania tego filmiku, oglądania i... Puh, no i jeśli chcecie śledzić moje dalsze postępowania związane z poradnikami do Minecrafta, <clears throat> zazwyczaj do Minecrafta, poka- będę też kręcił serię z modami, żeby pokazywać mody, i kręcę serię z zamodo- zamodowaniem z nikiem, a więc zapraszam i cześć.